Żarłok i Skóra
I Mando.
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi goście. Zapraszamy.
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 Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry. Jest ze mną Michał Ochnik, MistyPop z mistycyzmu popkulturowego. Witam Cię, Michale.
Witam się serdecznie, witam wszystkich słuchaczy.
No i zgodnie z całkiem niedawną zapowiedzią nadrabiamy kolejny tom Avengers, najświeższy tom, który ukazał się w Polsce, zatytułowany Wojna wampirów. Jest to tom trzeci. No to jest świeżynka, bo wydany w lutym, z tego co ja pamiętam. Ostatni z tomów tego komiksu, tej serii przed Wojną Światów, bo już mamy formalnie zapowiedź na końcu komiksu właśnie Wojny Światów i preludium Wojny Światów. No ale najpierw, zanim o tych komiksach, no to ten album, który zawiera zeszyty od 13 do 17 ze scenariuszem Jasona Aarona i z rysunkami Andrea Sorrentino i Davida Marqueza. Sorrentino narysował zeszyt pierwszy, 13, co w sumie ma sens, że tu jest inny rysownik, to za sekundkę powiemy dlaczego. Pozostałe zeszyty, czyli od 14 do 17, to jest już David Marquez. No i teraz tak, pierwszy zeszyt, tak jak wspomniałem, no, ma sens, że jest wydzielony, ponieważ Aaron ponownie powraca nam do wątku tych prehistorycznych Avengers. Ja przyznam się, że jestem coraz bardziej skonfundowany tym, jak on to pisze, bo ewidentnie on ma jakiś pomysł na tych prehistorycznych Avengers. Ewidentnie do czegoś zmierza, tylko po prostu te komiksy, te opowieści to są wszystko takie jedno zeszytówki powrzucane tutaj, powrzucane w Thora i to jest dla mnie dziwny zabieg. I w tym komiksie, w tym zeszycie dostajemy, tak jak ostatnio mieliśmy genezę Ghost Ridera prehistorycznego, tak tutaj mamy genezę Iron Fista, konkretnie dziewczyny, tak się nazywa zresztą ten zeszyt, dziewczyna, która uderzyła smoka. Poznajemy pierwszą obrończynię ludzkości, właśnie znaną jako Iron Fist, która została za swoje konszachty z rasą ludzką wygnana z Kunlun. No i Michale, jak ci się podobał ten zeszyt na otwarcie?
W porównaniu do pozostałych, czy tak ogólnie?
Tak ogólnie, to na porównanie do pozostałych to jeszcze przyjdzie pora.
Okej.
Tak ogólnie jest w porządku. Znaczy to jest, wiesz co, to jest, mamy tutaj Iron Fistówę w prehistorii, która uczy kung fu ludzi pierwotnych i nachrzania się z wielką małpą. To jest ten rodzaj komiksowego nonsensu, który ja lubię, który ja łykam i zawsze proszę o więcej. I to mi pasuje, to mi gra. To jest, wiesz, to nie jest nic wybitnego, ale to nie musi być coś wybitnego, to dla mnie to jest okej. Mi się całkiem podobał. To było bardzo przyjemne otwarcie całego tomu.
Tak, no to jest komiks przyjemny, no mówię, ja jestem po prostu coraz bardziej skonfundowany, no bo mówię, trochę nie wiem jakby dlaczego to jest tak pisane, nie? To ty od dawna powtarzasz, że chętnie byś przeczytał taką serię o tych prehistorycznych Avengers i ja też, ja bym naprawdę wolał, żeby to było wydzielone po prostu do osobnej serii, miniserii na przykład, czy nie wiem, jakiejś tam dwu-, trzytomowej takiej zamkniętej całości na zasadzie właśnie trochę tej genezy, później właśnie coś, do czego to wszystko zmierza i tyle, no bo tak to, no umówmy się, ja chyba nie poznam <laughs> historii tych prehistorycznych Avengers do końca, jak tak dalej pójdzie, ale tak jak mówisz, że to jest przyjemna głupotka, to tutaj na pewno na wyróżnienie zasługują rysunki Sorrentino.
Mhm.
To jest rysownik, który się naprawdę sporej renomy dorobił w ostatnim czasie i to jest dla mnie ciekawa postać, jeżeli chodzi o komiksowo, bo on z jednej strony potrafi rysować tak w miarę mainstreamowo, tak jak tutaj, a z drugiej strony ma po prostu totalnie taki autorski styl, który czy to w Gideon Falls widać, czy chociażby w tym Batmanie Impostor, który całkiem niedawno u nas się ukazał.
Wiesz to, coś mi świta, że on chyba też któregoś starego Logana pisał.
Tak, Old Man Logana.
Znaczy rysował i tam też. Mhm. I tam też to bardzo fajnie prześwitywał ten jego styl.
No, także tutaj to na pewno też zasługuje na pochwalenie i to jest po prostu no, dobry zeszyt na otwarcie. Ale po tym dobrym otwarciu dostajemy tytułową Wojnę Wampirów. Mieliśmy podprowadzenie do tych wydarzeń w końcówce poprzedniego tomu, gdzie Blade zasilił szeregi Avengers, no i właśnie dowiedzieliśmy się, że jakiś cienisty pułkownik ze swoją gwardią nieumarłych, kolejna supergrupa zła, tym razem wampirza, czy nieumarła w szeroko pojęty sposób, zaczyna polowanie na wampiry, konkretnie na Drakulę. No i dostajemy, w przeciwieństwie do poprzedniego albumu, dosyć spójną historię właśnie tej walki z wampirami.
Znaczy no, nie rozpędza się z tą spójnością może. Nie rozpędza się z tą spójnością, Jerry. <laughs> O tym jeszcze porozmawiamy.
No, ale wydaje mi się, że mimo wszystko to jest spójna całość, to zaraz właśnie podyskutujemy, że masz tutaj odmienne zdanie. No i przez te zeszyty od 14 do 17 no śledzimy właśnie potyczkę Avengers z nieumarłymi, najpierw z cienistym pułkownikiem, ich próbę opanowania wampirzej zarazy, tym bardziej, że tutaj też widać, że część tych wampirów no po prostu boi się właśnie tej ekipy cienistego pułkownika, bo on wyżyna na potęgę też jakieś pomniejsze klany wampirów. W to wszystko na którymś etapie zostaje wplątany Dracula, który poddaje się Czerwonej Gwardii. No i tak już do samego końca będziemy śledzić właśnie przygody wokół tego tematu. W międzyczasie jeszcze się pojawia wątek Ghost Ridera i jego jakiejś tam zaszłości piekielnej. No i Michale, narzekaliśmy bardzo mocno na ten poprzedni tom Dookoła świata.
Mhm.
Jak ci się podobała ta historia z wampirami?
Tak samo jak historia Dookoła świata, tylko jeszcze mniej. Niestety to nie jest dobry komiks, przynajmniej według mnie. To jest... Aaron stosuje tu tę swoją dziwną sztuczkę, że wrzuca wszystko, co mu tylko przyjdzie do głowy i po prostu kreuje sytuację, w której Avengers muszą się z kimś napieprzać, ale nigdy nie buduje do tego kontekstu, zbyt takiego przekonującego kontekstu.
Mhm, dokładnie.
Nigdy nie pokazuje nam, dlaczego mamy się przejmować tą walką, jakie są konkretnie stawki, do czego to wszystko zmierza. To jest, wiesz, to jest ten kolorowy nonsens, w którym Aaron czasami jest dobry, jak ma, nie wiem, może jak ma dobry dzień, ale to zdecydowanie ten komiks nie jest jego dobrym dniem, bo to się po prostu tak bardzo wszystko średnio trzyma kupy. Właśnie dlatego wcześniej zwróciłem uwagę na to, że ty powiedziałeś, że ta historia jest spójna i ona może jest spójna tematycznie i fabularnie, ale jeśli chodzi o uzasadnianie kolejnych wydarzeń, to nie byłbym taki pewien. Ja przeczytałem ten tom dwa razy. Raz, gdy tylko go dostałem, a drugi raz tuż przed naszym nagraniem dzisiaj. I ja nadal nie kumam, o co chodziło Drakuli pod koniec i...
<laughs> Ja też. Widzisz, to jest to, o co wczoraj cię prywatnie pytałem po zakończeniu tego komiksu.
Mhm. Tak, i wiesz co, ja właśnie po naszej rozmowie wczoraj sięgnąłem po ten komiks, jeszcze raz go przeczytałem, bo sobie pomyślałem, no nie, no musimy się przygotować, research trzeba zrobić, to jest recenzja. I też przeczytałem i kompletnie nie wiem, znaczy rozumiem wszystkie wydarzenia, ale nie rozumiem, po co one zostały wprawione w ruch i czym miały się skończyć i jak to się... Trudno jest o tym mówić bez spoilerów, ale też jeśli mam być szczery, to nawet gdybym zaspoilerował wszystko, to i tak nie miałoby to wiele sensu.
No to jest jeden z tych komiksów, czy jedna z tych historii, które mi się nieźle czytało do momentu, kiedy ta historia nie zaczęła się kończyć i wtedy uzmysłowiłem sobie, że to totalnie nie ma dla mnie sensu. Bo tak jak mówisz, tutaj to się wszystko kręci wokół jakiejś rywalizacji cienistego pułkownika i jego drużyny z Drakulą. No i jak łatwo się w sumie można było domyślić od samego początku, to, że Dracula oddaje się w ręce tej Czerwonej Gwardii, no to będzie jakaś jego rozgrywka prowadzona z jego strony, tylko że ja próbowałem sobie to wczoraj rozkminić i według mnie to totalnie te wydarzenia nie mają sensu z perspektywy właśnie postaci Drakuli. I ja wspomniałem, że to się czytało nieźle, bo tutaj początkowo są niezłe pomysły. Wiesz, ta jakaś ta cienista gwardia znowu wygląda dosyć fajnie, robi niezłą rozpierduchę. Ja trochę tej stawki czułem, bo jak wiesz, jak widziałem te uciekające klany wampirów, to autentycznie było czuć, że ta zła drużyna no tutaj budzi postrach. Jest kilka fajnych patentów na początku, jak Kap walczący w tym rumuńskim kościółku i jego taki monolog na temat religii, który mi się wydał dosyć ciekawy. Później pojawia nam się wątek Ghost Ridera, który też jest w sumie dosyć ciekawy, tylko od któregoś momentu właśnie jak wchodzi nam Dracula na scenę, to ja mam wrażenie, że tu Aaron tak bardzo, i to trochę mówiłem o tym przy okazji tego wcześniejszego tomu, że on tak bardzo ustawia pionki na kilka ruchów do przodu, że zapomina, że ta historia też powinna mieć jakiś sens tu i teraz. I wiesz, i mam wrażenie, że ten finał, który tutaj dostajemy z dosyć dużym twistem, czy nawet dwoma twistami, on ma nam doprowadzić do czegoś, co będzie miało reperkusje w przyszłości, no tylko po prostu przekreślił sporą część wydarzeń, które się wydarzyły w tym albumie, co jest dla mnie bardzo dużym strzałem w kolano.
Wiesz co, ja szczerze mówiąc po tych naszych zmaganiach z Thor, jak ty mówiłeś, że o, Aaron buduje tutaj super historię, dlatego musimy poczekać, on tu ustawia wydarzenia i to będzie się opłacało. I czy to tak naprawdę opłacało się, jak doszliśmy do finału Thora? Mi się jakoś niespecjalnie wydaje. To wszystko, wiesz, to było takim, zalatywało finałem hollywoodzkiego blockbustera. Więc ja szczerze mówiąc jestem tak rozczarowany tym finałem tej Thor. Znaczy rozczarowany tym, że Aaron ustawiał wiele wydarzeń po to, żeby one koniec końców niekoniecznie miały jakiś naprawdę znaczący wpływ. Że ja tego nie kupuję. Nie, ja już tego nie kupuję. To według mnie to jest takie tylko robienie, wiesz, robienie hałasu, żeby nie dotarło do nas, że to nie ma sensu. I Aaron jest najlepszy wtedy, kiedy on robi ten hałas w taki sposób, że naprawdę do nas to nie dociera, że to nie ma sensu. Tak jak, nie wiem, w Strange'u, którego też omawialiśmy, Aarona, to właśnie według mnie to był, nie licząc oczywiście Conana, bo Aaron w Conanie jest absolutnie fantastyczny.
Mhm, tak.
Licząc Conana, to chyba w Strange'u to się najlepiej udawało, bo tam on miał mnóstwo fajnych pomysłów. Może ich nie eksplorował, ale wiesz, zawsze po przeczytaniu coś tam zostało. Nie jakaś myśl, taki pokarm dla głowy.
Ale ten tom, który teraz omawiamy, wydaje mi się, że właśnie cierpi na brak takich koncepcji. Takich świetnych, fantastycznych koncepcji, które Aaron lubi wrzucać i w ogóle ich później nie tyka. Co jest strasznie frustrujące z mojego punktu widzenia. Ale to zawsze jest coś, to zawsze jest coś, a w tym tomie niestety tego nie ma. Nie wiem, może ja jestem tak mocno obtrzaskany z popkulturą o wampirach, ale choć też mi się nie wydaje. Ale tutaj absolutnie nie było niczego takiego, co by mnie naprawdę mocno zaskoczyło. Może z wyjątkiem tego, że Blade ma tego człowieka z bagien, znaczy tego baby człowiek z bagien.
Tak.
Baby Yoda człowiek z bagien.
Tak.
Ale to też było takie trochę randomowe, w sensie to nie wynikało z niczego, nie wiem skąd to się wzięło, nie wiem jaki to ma sens tematyczny, więc...
Nie, to tam jest wyjaśnione, bo to ten cienisty pułkownik go na początku używał i on powiedział, skąd on się wziął i że on generuje mu te, robi za naboje po prostu, generując te osikowe kołki.
Znaczy, rozumiem skąd to się wzięło, ale nie rozumiem jakie to ma, wiesz, jak to się fajnie stapia tematycznie z Blade'em.
Nie, no to wiesz, to ma być cool <laughs> po prostu. Tak mi się wydaje, to.
No to też mi się tak wydaje.
Znaczy wiesz, ja tutaj co do Thor się nie zgodzę, bo wiesz, ten finał można różnie oceniać, natomiast tamta seria moim zdaniem była bardzo mocno oparta na rozbudowie charakterów postaci. Tam każda z postaci, które w finale spotykaliśmy, czyli czy to Thor i Jane Foster, czy to Odyn, czy to nawet Loki, czy Freya, czy cała inna zgraja postaci, które się tam przewijały, one w finale miały spuentowany ten jakby tą część historii, którą przez te 5 tomów śledziliśmy, czy nawet więcej. I to było fajne, bo tam było czuć po prostu, że te postaci przeszły jakąś drogę. Tutaj podstawowy problem polega na tym, że tu w ogóle nie ma postaci. W tym sensie, że tutaj te postaci no, są, nie jest cała ta wielka drużyna Avengers i znów, tak jak ostatnio wyróżnialiśmy jedną sekwencję z Ghost Riderem, to mam wrażenie, że znów poza sekwencją z Ghost Riderem, to tutaj cała reszta to no, po prostu jest.
Mhm.
I tyle. I po prostu ma być potężnym jakimś tam potężną super drużyną, która będzie okładała wampirów. I mówię, tu jest parę fajnych takich mikroscenek, jakichś zabawnych, czy mikrodialogów. Jak tam czasem się, nie wiem, Iron Man z Czarną Panterą przekomarzają, czy właśnie ta jedna sekwencja z Kapitanem Ameryką. No, są to takie drobne scenki, ale no tak jak mówisz, tu nie ma w zasadzie Jakiejś myśli, jakiejś chwili zatrzymania, jakiejś postaci. Ta motywacja tych złych też
Mhm.
no jest w zasadzie nam nieznana, bo my przecież cały czas nie wiemy do końca, o co tu chodzi, w sensie oni niby mówią, ale to nie ma sensu, <laughs> to co oni mówią. Wiesz, ta Czerwona Gwardia, która też jest pisana jako taki potencjalnie odbezpieczony granat, który...
Ale to się dziwnie czyta, nie, jak teraz jest inwazja na Ukrainę.
No, dokładnie.
No to jest...
To, a wiesz, a tutaj to mówię, to oni też są pisani właśnie tak, w takim zimnowojennym stylu.
Mhm.
Że wiesz, że cały czas oni niby są jakby pozytywni, no bo chronią tylko po prostu właśnie no, Rosji, ale czuć, że to jest właśnie w tym takim zimnowojennym kluczu, gdzie właśnie ta czerwona wdowa, no to tam ma jakiś chytry plan, który pewnie ma pogrążyć Avengers i imperialistów z Ameryki. No więc no to tak powinno być, tylko że to z niczego nie wynika. No i mówię, mnie ten finał najzwyczajniej w świecie wkurzył, ci powiem, bo ja po prostu naprawdę nie lubię czegoś takiego, że
Mhm. To jest takie pompowanie balonika i w końcu nic z tego nie wynika. To jest strasznie frustrujące. Ja ciebie doskonale rozumiem.
znaczy wiesz, to nawet nie to, że nic z tego nie wynika, tylko mówię, no jeszcze wręcz idzie w piach to, co wcześniej czytaliśmy, no bo po co cała ta była intryga, nie? To wiesz, to nawet mikroscenkę mogę przytoczyć, która no nie jest jakimś specjalnym spoilerem. Jest sekwencja, kiedy na oczach Drakuli jest wybijana jego elitarna gwardia. No to z perspektywy na przykład finału, po co to było?
Mhm.
Nie? To po prostu jest idiotyczne, nie? Tym bardziej, że na przykład postać, którą widzimy w finale, która niby się chciała znaleźć w tym konkretnym miejscu, to równie dobrze mogła się sama tam znaleźć <laughs> i przetransportować.
Dokładnie.
Nie potrzeba do tego było jakichś, wiesz, pseudochytrych planów. No, źle napisany jest ten komiks.
Bardzo źle. Źle go oceniamy.
No niestety. No niestety.
No, ale ma jeden plus, jest cienki. Składają się na niego ile? 4 zeszyty?
5.
Numer od 4. 5.
Jeżeli doliczymy ten pierwszy, no to jest 5. To jest od 13 do 17 zeszytu tej serii.
Mhm. No, a jest stosunkowo cienki w takim wypadku. To jest bolesne, ale to nie jest długi ból.
Tak, tak. Chociaż wiesz, no to akurat ja powtarzałem to też przy tym wcześniejszym tomie, bo też ja trochę nie rozumiem, dlaczego ta seria Avengers jest tak krótka. Bo przecież ten poprzedni album też był króciutki i akurat
Poprzedni? Nie, poprzedni był całkiem spory. Czekaj, on od 7 numeru do 12. To jest 6 zeszytów.
6 zeszytów?
Normalny tom.
O, no to widzisz, to...
Mhm.
A nie, faktycznie, bo to dostajemy do 17, były 2 razy 6, teraz jest 5.
Może...
A to mi się coś pomyliło. Natomiast to ja i tak uważam, że tutaj akurat powiększenie na przykład o jeden zeszyt dodatkowy, albo wręcz dwa, bo tak jak mówię, ja bym na przykład, mimo że to jest fajny one-shot, to Iron Fistówę bym wywalił z tego, to myślę, że to by lepiej działało, nie? Bo te postacie by miały jakieś miejsca, nie?
Nie, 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 Jerry, ten komiks byłby wtedy dłuższy. Ja nie wiem, czy ja bym to zniósł.
No cóż. No ja też nie.
Ale wiesz co, z tym właśnie co do tych one-shotów, które są wciskane pomiędzy kolejne arki o prehistorii tych Avengers, mi się to podoba.
Mhm.
To jest taka, wiesz co, gdyby to był dobry komiks, to byłaby taka fajna odmiana, nie, że czytasz sobie ark i od czasu do czasu po prostu dostajesz jedną historyjkę z odległej przeszłości, która opowiada ci o trochę innych bohaterach. To jest taki fajny, wiesz, taka fajna wrzutka od czasu do czasu. Ja lubię takie rzeczy w komiksach. Sandman miał takie, czasami tak robi i to tam działa naprawdę fantastycznie, więc to byłoby spoko. Ale też z drugiej strony chętnie bym przytulił w ogóle całe takie wydanie zbiorcze, tylko i wyłącznie o tych prastarych Avengers.
No wiesz, Aaron w sumie, jak teraz tak myślę, to on już nawet coś takiego pisał w tych swoich Star Wars. Bo on jak pisał Star Wars, to tam raz na jakiś czas się pojawiły dzienniki Bena Kenobiego. I to też była właśnie zawsze jednozeszytowa historia, taka na zasadzie, wiesz, z przeszłości
Mhm.
tych wydarzeń, które się działy, zupełnie oderwana od nich, nie? Także to w sumie on tak czasem pisał, ale to teraz to tak uświadomiłem, że to pewnie oznacza, że to do niczego nie prowadzi. <laughs> Co nie jest <laughs> może jakąś pozytywną konkluzją, ale no ale raczej nie, bo te dzienniki Bena Kenobiego to też do niczego nie prowadziły, tylko po prostu, wiesz, no to było taki przerywnik po prostu, filler.
Taki przerywnik. No dobra, chcemy coś powiedzieć jeszcze o ilustracjach? Poza tym, że są całkiem dobre?
No to powiedz, jak ci się podobały ilustracje Marqueza?
Uważam, że są całkiem dobre.
I to koniec, tak?
Ale nie, <laughs> nie, znaczy ciężko mi coś o nich powiedzieć. Są w porządku. Właśnie otworzyłem sobie komiks na losowej stronie, otworzyłem sobie tą całą stronicową grafikę z Drakulą, tym starym, wspartym na lasce, ale nadal godnie wyprostowanym. I to jest chyba fajna też reprezentacja całego poziomu. To jest bardzo dobrze narysowany komiks. Marvel ma strasznie nierówny track record, jeśli chodzi o ilustrację. Tak mi się przynajmniej wydaje, z tego co widziałem, ale do tych swoich największych serii, takich jak Avengers, takich jak Thor, takich jak, nie wiem, Iron Man, zawsze zatrudnia naprawdę dobrych rysowników i tutaj też to działa. Obaj panowie naprawdę fantastycznie się sprawdzili i ten komiks się naprawdę dobrze czyta pod tym względem.
No, tutaj ta strona wizualna go ciągnie w górę, bo tutaj...
Tylko okładka jest brzydka.
Tak, okładka jest brzydka, ale w ogóle okładki, to jest dziwne w sumie, że okładki właśnie wyjątkowo mocno odstają, poza okładką 15 zeszytu, tam gdzie mamy Buy this comics or we kill this Avenger, <laughs> to jest dosyć zabawna okładka i ona mi się podoba, ale poza tym ta strona wizualna moim zdaniem naprawdę tutaj dobrze działa. I tak jak ja narzekam na to, że Aaron tutaj, wiesz, mamy trzeci tom, a on już entą drużynę złą powołuje do życia, to niezmiennie podoba mi się to wizualnie.
Ja wiem, co on robi. Ja wiem, co on robi. On będzie chciał w finale te wszystkie drużyny, żeby one się napieprzały między sobą cały czas. I w ten sposób będzie robił ten swój hałas, na którym zwykle ciągnie swoje numery. Tak mi się wydaje, tak obstawiam.
No, to ja niestety patrząc na to, że mamy właśnie Wojnę Światów za rogiem, to też tak obstawiam i tylko, wiesz, pewnie część drużyn będzie po stronie Malekitha, a część będzie po stronie Avengers, ale to mnie nie nastraja optymistycznie, <laughs> szczerze mówiąc, do tego eventu, bo na razie to poza fajnym designem tych postaci, bo tutaj też ta ekipa nieumarłych naprawdę fajnie się prezentuje.
Mhm. No, a szkoda, że się takie fajne designy marnują. Ja na przykład, kurczę, jakby mnie Marvel zatrudnił, ja bym sobie wziął którąkolwiek z tych postaci, bo one są fantastycznie zaprojektowane.
Mhm.
Wziąłbym sobie postać i zrobił o niej jakąś miniserię. W ogóle rozwijającą, eksplorującą jej przeszłość w ogóle i kurczę, takie to jest marnotrawstwo, że fantastyczni rysownicy, projektanci, designerzy projektują naprawdę świetnie wyglądające postacie, a potem bierze je taki Aaron i je po prostu miesza w takiej kolorowej zupie.
No niestety tak, no niestety tak.
Frustrujące.
No cóż, tak jak słyszycie, no nie jesteśmy znowu <laughs> zadowoleni z tego komiksu. Myślę, że nie ma co w ogóle ukrywać, że to jest najgorsza serią, którą my wspólnie omawiamy.
Tak, no zdecydowanie.
I niestety ten poziom już nie był wysoki w tym pierwszym tomie, ale wydawało nam się, że może to jest rozbiegówka, ale on pikuje i...
Tobie się wydawało. Ja wiedziałem, że tak będzie.
No cóż, ja ci powiem tylko jedno, drogi kolego, że mamy Wojnę Światów teraz już w tej serii i
Czekaj, czekaj, kiedy to u nas wychodzi? Kiedy?
wydaje mi się, ale tego nie pamiętam, że to ma wyjść w maju.
Mhm.
I ja się o tyle cieszę, że sam ten główny event pisze Aaron, ale rysuje Dauterman, czyli najlepsze duo scenariuszowo-graficznie na razie.
No to.
Także to...
No, graficznie tak. To się zgodzę, zdecydowanie. Dauterman jest fantastycznym rysownikiem.
No, to prawda, także to pod tym kątem to się przynajmniej będzie dobrze oglądało, ale ja kończę z Avengers po tym evencie, bo ja już straciłem nadzieję, że ta seria dalej się poprawi i naprawdę wolę te, wiesz, serię komiksową o poszczególnych postaciach jak już.
Tak, niezły mi Marvel Fresh, naprawdę.
Tak, tak. No niestety, no to jest w ogóle z tej perspektywy to, wiesz, zaraz będziemy omawiać kolejny komiks z tego worka. No i ja jestem ciekaw, na ile on będzie dobry, interesujący, bo póki co ja to też tak jak jestem rozczarowany tymi Avengers, taki ja jestem mimo wszystko cały czas na razie rozczarowany tym Marvel Fresh całościowo. Bo owszem, no my chwaliliśmy Venoma, chwaliliśmy Immortal Hulka, ale nawet te serie na etapie tych pierwszych tomów mnie nie rzuciły na glebę i jak się cofam do...
Nie no, Hulk był naprawdę fantastyczny.
No był dobry, ale no, ty wiesz, że skoro mnie Hulk nie kupił. Najlepszy z tego worka był chyba Venom, ale wiesz, to nie jest tak, że ja krytykuję tę serię, tylko wiesz, tylko że to jest tak, że no zobacz, ile my już tych komiksów z tego Fresh przeczytaliśmy. No i co, dwa komiksy, nawet uwzględniając właśnie tego Hulka, żeby były dobre?
Doktor Strange był jeszcze całkiem, całkiem, całkiem taki okej.
No tak, ale wiesz, ale nawet bardziej jak spojrzymy sobie wstecz, no to w Marvel tym Now i w Marvel Now 2.0 jednak tam wyższy był <laughs> poziom, mam wrażenie, tych serii.
Strange.
Ale to może jest moje wrażenie. No nic, nie ma co gdybać. Na jakieś podsumowanie Marvel Fresh to jeszcze przyjdzie pora pewnie.
No, będziemy mogli zrobić jakąś taką przegadówkę naszych doświadczeń z Marvel Fresh. Taki, wiesz, przekaz.
No, dokładnie. No to co, Michale, masz coś do dodania jeszcze na sam koniec naszej dzisiejszej rozmowy?
Absolutnie nie. Mam tylko do dodania to, że jeśli ktoś już koniecznie chce czytać Aarona, to niech sięgnie po Conana, a jeśli nie chce czytać Conana, to niech sięgnie po Doktora Strange'a. I bo to seria Avengers naprawdę proszę ją spisać na straty, proszę się w ogóle nie inwestować, to nie jest dobry komiks, są lepsze.
A ja jeszcze też dopowiem ze swojej strony, że według mnie, nawet jeżeli tutaj jakieś tropy, które się pojawiły w tych trzech tomach, wrócą w Wojnie Światów, to też nie ma <laughs> sensu w nią inwestować, bo to będą pewnie tak mikroskopijne nawiązania, że myślę, że naprawdę można w dzisiejszych czasach wysokiej inflacji i wysokich cen komiksów, które zaraz będziemy mieli, naprawdę lepiej sobie coś innego
Mhm. No.
kupić.
Trzeba zaciskać pasa i nie ma co tracić cennych pieniędzy na takie buble.
Dobra, Michale, dzięki Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę
Ja tobie również dziękuję.
i do usłyszenia w przyszłości. Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!